Czy stres w ciąży może zaszkodzić dziecku, a konkretnie jego mózgowi i układowi nerwowemu? Dziś wytłumaczę Ci to prosto, bez skomplikowanej biologii i z przykładami z życia. Ja jestem Agnieszka Łoś, specjalizuję się w zabiegach osteopatia w ciąży i osteopatia pediatryczna, a w wolnych chwilach dzielę się z Wami swoją wiedzą. Stres to naturalna reakcja organizmu na zagrożenie, uruchamia tak zwaną oś H P A. To taki wewnętrzny system alarmowy, mózg, przysadka, nadnercza. Efekt: wydzielany jest kortyzol, hormon stresu. To tak jakby ktoś ciągle wciskał Ci guzik z napisem alarm, ale u kobiety w ciąży ten alarm uruchamia się nie tylko w jej ciele. Informacja o stresie trafia także do rozwijającego się dziecka. Wysoki poziom stresu u mamy może wpływać na strukturę i funkcjonowanie mózgu dziecka, zwłaszcza układ limbiczny, który odpowiada za emocje. To jakbyśmy już na starcie kodowali system operacyjny z błędami. Dzieci matek, które przeżywały silny stres w ciąży, mogą mieć większe ryzyko zaburzeń lękowych, problemów z koncentracją, nadwrażliwości na bodźce. Wyobraź sobie, że mózg dziecka to plastelina, najbardziej podatna na ukształtowania właśnie w okresie prenatalnym. Stres to jak dłoń, która tą plastelinę ugniata, a czasem zbyt mocno. Stres w ciąży może prowadzić do bezsenności, napięcia mięśniowego, osłabienia odporności. To wszystko wpływa na ukrwienie, oddech, odżywianie dziecka. A przecież rozwijający się mózg potrzebuje tlenu, spokoju i równowagi hormonalnej. Ale spokojnie, nie chodzi o to, żebyś teraz się stresowała. Dobra wiadomość? Układ nerwowy rozwija się przez całe życie i u dziecka, i u mamy, a Ty masz wpływ na to, w jakich warunkach będzie się rozwijał. Oto, co możesz robić na co dzień, żeby wspierać swój układ nerwowy i rozwój dziecka. Oddech przeponowy, oddech pudełkowy cztery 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 cztery, regularny sen i wieczorne wyciszanie. Delikatny spacer, spacery, joga, pływanie. Jedzenie wspierające neuroprzekaźniki, orzechy, ryby, banany, magnez. Kontakt z bliskimi, śmiech, dotyk i najważniejsze, życzliwość dla siebie samej. Twój układ nerwowy uczy się od Twojego nastroju. To, co czujesz, wpływa na to, co dziecko zapamiętuje jako normę. Stres w ciąży to temat ważny, ale nie powód do lęku. To okazja, by zadbać o siebie świadomie, z troską i spokojem. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej lub skonsultować indywidualnie, zapraszam do OsteoMedic. Jesteśmy tu, żeby wspierać Ciebie i Twoje dziecko.